Po wyjazdowej wygranej z wiceliderem tabeli A Z S M A G H Kraków trzydzieści pięć do dwudziestu pięciu Unimetal Recycling M T S Chrzanów podejmował przed własną publicznością Orlen Upstream S R S Przemyśl. Dla chrzanowian cel był jeden – szóste zwycięstwo z rzędu i umocnienie się na pozycji lidera rozgrywek.
Najważniejsze jest to, żeby koncentrować się na każdym kolejnym meczu i grać swoje. Nie skupiamy się na tym, że ktoś z dołu tabeli nas goni. Co prawda jest A G, który tylko i wyłącznie przegrał mecz z nami, natomiast koncentrujemy się tylko i wyłącznie na meczu następnym. No i musimy robić tak, żeby nie tracić tej koncentracji.
Od pierwszego gwizdka meczu oba zespoły solidnie prezentowały się w obronie, utrudniając rywalom zdobywanie kolejnych trafień. Lepiej w grze z kontry czuli się jednak chrzanowianie, którzy zdołali wypracować kilkubramkową przewagę. W siódmej minucie Marcin Skoczyla z rzutem przez całe boisko trafił na trzy do jednego do pustej bramki rywala. W bramce gospodarzy kilka dobrych interwencji zanotował Marcin Górkowski. W trzynastej minucie bramkarz chrzanowian dalekim podaniem obsłużył Stanisława Malinowskiego, który trafił na siedem do trzech. Gospodarze szybko stracili przewagę, bowiem goście poprawili skuteczność i w dwudziestej drugiej minucie po trafieniu Karola Skawińskiego doprowadzili do remisu osiem do ośmiu. W końcówce pierwszej połowy chrzanowianie się przebudzili. Okres nieskutecznej gry gospodarzy w dwudziestej trzeciej minucie przełamał indywidualną akcją Patryk Rola, rzucając na dziewięć do ośmiu. Chrzanowianie przyspieszyli i do przerwy powrócili na kilkubramkowe prowadzenie. Tuż przed syreną wynik na piętnaście do jedenastu ustalił rzutem przez całe boisko Karol Put. Po wznowieniu M T S podkręcił tempo i prowadzenie gospodarzy zaczęło szybko rosnąć. Kolejne bramki dla Unimetalu zdobywali Bartosz Hardzina i Stanisław Malinowski. W czterdziestej drugiej minucie po trafieniu skrzydłowego gospodarzy na dwadzieścia jeden do czternastu trener gości Krzysztof Błaszkowski poprosił o czas, by uspokoić grę swoich zawodników. Po krótkiej przerwie zespół z Przemyśla poprawił skuteczność i zaczął odrabiać straty. W pięćdziesiątej drugiej minucie po serii błędów w ataku chrzanowian zrobiło się dwadzieścia pięć do dwudziestu. Sławomir Schenkel poprosił o czas. Po wznowieniu chrzanowianie uspokoili grę, wolniej rozgrywali swoje akcje i ich przewaga ponownie zaczęła rosnąć. Ostatecznie Unimetal Recycling M T S Chrzanów pokonał drużynę z Przemyśla trzydzieści do dwudziestu dwóch i mógł świętować szóste kolejne zwycięstwo w tym sezonie.
Łatwo dzisiaj na pewno nie było. Myśmy sobie z tego zdawali sprawę, że zespołem z Przemyśla na pewno nie będą łatwe za zawody. Chcieli się, goście się na pewno chcieli też zrehabilitować za tą porażkę w Zabrzu. Myśmy zagrali przede wszystkim solidne zawody w obronie. dwadzieścia dwie bramki stracone to naprawdę nie jest zły rezultat.
Przemyśl postawił bardzo trudne warunki nam. My jesteśmy w formie, każdy mecz dobrze dosyć zaczynamy. No dzisiaj było troszkę inaczej, Przemyśl bardzo mocno się nam postawił w początku meczu, potem w drugiej połowie tak samo. Złapaliśmy swój lepszy rytm, natomiast w pewnym momencie do nas doszli, bo mieliśmy przestój, zmienili bramkarza, trochę zaczął odbijać piłek i jakby tam parę bramek nie padło dla nas, to mogłaby być nerwówka w końcówce.
Dzisiaj brakowało troszeczkę spokoju. Przemyśl wyszedł wysoko do, do Bartka Hardziny.
Troszeczkę nas to zdeprymowało, natomiast mimo wszystko zdobyliśmy te trzy punkty.
W tym sezonie prezentujemy bardzo wysoką jakość gry w, w obronie, przez to no, automatycznie mamy więcej pola do popisu w, w szybkim ataku. No i wykorzystujemy to jak, jak tylko możemy.
Wygrywamy kolejny mecz, jesteśmy liderem. Nie był to łatwy mecz, mimo tego, że wynik tego nie pokazuje. Natomiast jesteśmy dumni z tego, jak graliśmy w obronie. W ataku było troszeczkę błędów, natomiast, natomiast są trzy punkty i mamy lidera.
Cieszymy się bardzo z tego powodu, ale pamiętamy, mamy też z tyłu głowy, że liga jest długa, no i musimy w każdym meczu dawać siebie sto procent i w każdym meczu potwierdzać to, że jesteśmy najlepsi w lidze i wygrywać wszystkie mecze do końca i liczyć na to, że nie potkniemy się już.
Kolejny mecz Unimetal Recycling M T S Chrzanów rozegra już jedenastego listopada w Chrzanowskiej Hali Sportowej.
Będziemy gościli drużynę z Przeworska, wielu doświadczonych zawodników, bardzo, bardzo groźny zespół, także na pewno będziemy się chcieli jeszcze naszej chrzanowskiej publiczności pokazać z dobrej strony.
M T S z kompletem osiemnastu punktów zajmuje pierwsze miejsce w ligowej tabeli. Drugą lokatę z dorobkiem dwunastu punktów, ale jednym mniej rozegranym meczem utrzymuje A Z S A G H Kraków.